Powiedzmy, że posiadasz słój żelków i wiesz, że są w nim dokładnie dwieście osiemdziesiąt dwa żelki. Ale następnego dnia widzisz, że żelków jest mniej. Zastanawiasz się, co się stało, aż tu nagle ktoś mówi, wiesz co, dokładnie policzyłem, zjadłem tylko pięćdziesiąt dziewięć żelków. Można zapisać to tak, że były dwieście osiemdziesiąt dwa żelki, ktoś wziął z tego pięćdziesiąt dziewięć i powiedzmy, że nie chcesz dokładnie wiedzieć, ile teraz żelków zostało, ale chcesz mniej więcej wiedzieć, ile zostało. Chcesz oszacować przybliżony wynik. Dlatego tytuł tego filmu to szacowanie wyników odejmowania. Można się zastanawiać, co to znaczy duże liczby, ale chyba te dwie liczby są wystarczająco duże. No to zobaczmy, czy da się jakoś oszacować wynik odejmowania dwieście osiemdziesiąt dwa minus pięćdziesiąt dziewięć. Przybliżony wynik można oznaczać takim pofalowanym znakiem równości. Oznacza on równa się w przybliżeniu, czyli z grubsza, mniej więcej. Można to zrobić tak, że szukamy liczb blisko tych dwóch liczb, ale takich, które łatwiej byłoby odejmować. Na przykład dwieście osiemdziesiąt dwa możemy zaokrąglić do dziesiątek. Byłoby to zaokrąglenie w dół do dwustu osiemdziesięciu. Można też zaokrąglić w górę do dwustu dziewięćdziesięciu, ale dwieście osiemdziesiąt dwa leży bliżej dwustu osiemdziesięciu niż dwustu dziewięćdziesięciu. W takim razie zaokrąglijmy dwieście osiemdziesiąt dwa do dwustu osiemdziesięciu. Teraz pięćdziesiąt dziewięć. Zaokrąglenie do najbliższej wielokrotności dziesiątki. Zatrzymajcie film i zastanówcie się sami, jak zaokrąglić pięćdziesiąt dziewięć do dziesiątek. Gdybyśmy zaokrąglili w dół, to byłoby to pięćdziesiąt. Gdybyśmy zaokrąglili w górę, to byłoby to sześćdziesiąt. Ale pięćdziesiąt dziewięć leży zdecydowanie bliżej sześćdziesięciu niż pięćdziesięciu. W takim razie zaokrąglijmy pięćdziesiąt dziewięć do sześćdziesięciu. I w takim razie można powiedzieć, że dwieście osiemdziesiąt dwa minus pięćdziesiąt dziewięć to w przybliżeniu to samo co dwieście osiemdziesiąt minus sześćdziesiąt. Takie odejmowanie można wykonać w pamięci. Można na przykład od dwudziestu ośmiu dziesiątek odjąć sześć dziesiątek. Jeżeli mamy dwadzieścia osiem czegoś i odejmiemy od tego sześć tego samego czegoś, to zostanie nam dwadzieścia dwa tego czegoś. Czyli to są dwadzieścia dwie dziesiątki. Albo inaczej, dwie setki i osiem dziesiątek i od tego odejmujemy sześć dziesiątek. Zostaną dwie setki i dwie dziesiątki. dwieście dwadzieścia. Nie jest to dokładny wynik tego odejmowania, ale jeżeli chcemy znać wynik tego odejmowania w przybliżeniu, to to może być ta liczba.
I takie szacowanie jest przydatne, przekonacie się o tym nieraz w życiu. Zdarza się, że mamy do odjęcia większe liczby, ale nie potrzebujemy dokładnego wyniku odejmowania i zaokrąglamy do dziesiątek albo do setek, obojętnie, i wykonujemy takie łatwiejsze, zaokrąglone odejmowanie w pamięci.